Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem jankomag, a to jest Besiege, czyli symulator budowania machin oblężniczych. No, tak to można nazwać. No i mamy za zadanie, jak pewnie wielu z Was już wie, zniszczyć wszystko naszą maszyną oblężniczą. Ja już to nagrywam drugi raz, ponieważ za pierwszym razem mi się nagrała tylko część, no niestety. Ja trochę się na trybie sandboxowym tam pobawiłem, żeby wiedzieć, jak wszystko wygląda. I tutaj no, na razie są dwie mapy, tutaj Y i... A nie, to nie to. Toilbind. No jak się zniszczy Y. No ja chciałem tak, no po prostu takie krótkie odcinki w nich tam jeden, dwa poziomy przejść. Tak. No. Tutaj bardzo fajnie w ogóle ta planeta wygląda, jest mała. Dobra, to zaczynamy. Dobra, to jest strefa pierwsza. A, i to jest mój pojazd. Ale nie, on się nie przyda. Chociaż nie, a ja zbuduję od nowa pojazd. Pyk. Nie będę tutaj tych podpowiedzi, bo one nie są dobre. Okej. Oj, czekaj, to muszę podnieść. Hop. O nie, znowu to. No dobra. Jeszcze jakieś bronie. Zresztą to nie są potrzebne, ale tak. O, kolec. Kolce. No. Idź do dołu. No idź. I no. I sterowanie można samemu tutaj dobrać. O! I już nawet przeszliśmy. To jest pierwsza plansza, tak. Takie wprowadzenie. A, masz. Rolniku. A ma. Dogonię cię. Co on robi?
Ach, człowiek. Nie chcesz dać przyjechać. Dobra. Następna strefa. No i teraz trzeba zniszczyć młyn. Dobra. Ja spróbuję, nie wiem, strzelić do niego. Z tego. Nie wiem, jak to działa, ale lepiej nawet. O, okej, C. I dobra. Sprawdzę. Op. O. A. Ognia. <gasps> Udało się. Wow. <gasps> Nie wiedziałem, że się... Dobra. O. To jest trudne. Ha, to tutaj ja może... Może spróbuję zbudować taki pojazd do detonowania tego. A żeby móc taki zrobić, to przydałoby się skręcać. Żeby skręcać to tutaj locomotion. Tutaj sterowanie. No dobra, może być. O. Dobra. Może <laughs> zadziała. Jeszcze będzie potrzebne działo. Działo. Okej. Mam nadzieję, że to będzie działać. No, takie. Kanony. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Powiedzcie, że jakbyście takie coś zobaczyli, byście się nie bali. Dobra. 1, 2, 3, 4 i 5. Dobra. No i sprawdzę, jak to się będzie sprawdzać. Dobra. A! O, o! Przeciążone, dobra. O, o, dobra. Muszę to poprawić, okej. To tutaj było coś takiego. Tak. Pyk. Pyk. Dobra. Okej. Ognia. O, o, nie ten przycisk. Pyk. Okej, może... O! Nie. O! Udało się. <laughs> Nie no. To jest jakiś... To jest strasznie słabe. Dobra. Nie, to ja muszę trochę inaczej. Bombka. Będzie łatwiej.
Halo, ja chcę to zniszczyć. Dobra. No. Bloki. Tak, może żeby było mocne. Dobra. I tutaj właśnie te koła. Dobra. No i super. I jej! Udało się. O, jeszcze tam coś wybuchło. Bum! O nie. Zrobiłem. I ognia! No, znowu zrobiłem. Oj. Super. Jeszcze raz. Nie wiem, jak się używa kamery. A może te drugie działka spróbował. Zobaczę, jak się sprawdzą. O te większe. Dobra, oczywiście zaprogramuję je. Oj, o, nie od tej strony. 1, 2, 3, 4, no i 5. Dobra. Ognia! Jak to strzela? Zobacz. Co, czy to? Aha, to jest takie działo z bliska. Okej, dobra. Okej, a to jest zaprogramowane? Nie. O, nie. Dobra, jeszcze się można cofnąć. No i znowu programowanie, no. Ale to też jest plus, że no! A szkoda, że to nie zapamiętuję, jak się zaprogramowało. Okej, dobra. No idzie. Bum! O, jak się dobrze udało. Okej, to teraz snajperstwo. O, oj. O nie!
Ja nie umiem z tym sterować. O! Owce zabiłem, dobra. Wow. Ja nie umiem trafić. Okej. Strzelamy. Dobra. Oj, nie tak. Dobra. I jest! Udało się. O, owca aż ją... <laughs> Dobra. O, tutaj pewnie można było, nie wiem, inaczej to zrobić. Co te owce do mnie lecą? Ej. Jakie są głupie te owce. A! Jest! Udało się. No i uda się dotrzeć. Co jest z tymi owcami? Co one tak do mnie? O! Jest! Udało się. O, tam jeszcze mina była. Dobra, następna strefa. 103, trzecim poziomie się... O! Ej, no to ten pojazd może sobie da radę. Dobra. Bum! A mać! Ale się udało. O nie! Palę się! Nie! Nie! O nie! Dobra. Dobra, to co tutaj? Trzeba zniszczyć te dwa. Okej. Próba numer 2. Bum! Dobra, i teraz zaczekać. A! Palę się! Nie! Jeszcze raz. A może to by... Ha, jak to by zrobić? A może ja bym spróbował jeszcze ustawić tutaj dział. To jaki jest dobry? Może być na C. No i sprawdzę. Okej, odsunę się i ognia! Jest! Nie podpaliłem się. Dobra. O nie! Nie! Okej. To może ominę. Ale jakie te strzały są w armatach? A czy tak? A czy strzały mogą się wbić w metal? To jest w ogóle bardzo interesujące. Ojej. Dobra, ognia! Chybiłem. Ognia! O, udało się. I tutaj od razu pasek się zapełnił.
Hop. Dobra. A tam armata. Nie, to nie jest armata. Armata leży tam. O rany, jak ich rozniosło. Bardzo... No. Nie steruje się jakoś super łatwo tym pojazdem moim. A co tam jest? Coś tam leży. Okej, no i... O nie! Nie! Tak mało brakowało. Może? Jest! Ledwo co. Mało brakowało. Dobra, i to... O rany! Dobra. To tutaj trzeba będzie trochę pogłówkować. Dobra, ale to już w następnym odcinku. Jeśli się spodobało, to oczywiście zostaw lajka. A jeśli chcesz być na bieżąco, żeby wiedzieć, kiedy będą kolejne odcinki, otrzymać tę informację. O, to jest w ziemi. To zasubskrybuj mój kanał. Cześć, pa i na razie!